Zakładka strony umożliwi Ci konfigurację stron na Twojej witrynie, a nawet dodanie do nich przejść. Po prostu kliknij na stronę, aby zacząć ją edytować. W menedżerze stron możesz zmienić kolejność stron poprzez przeciągnięcie ich lewej krawędzi w górę lub w dół listy. Pamiętaj, że jeśli użyłeś menu, kolejność stron zostanie w nim odzwierciedlona. Możesz również stworzyć podstrony z pomocą menu rozwijanego. Aby stworzyć podstronę, przeciągnij zakładkę strony w prawo. Po prostu uchwyć lewą krawędź strony i przesuń ją w prawo. Teraz przejdź do trybu podglądu, aby zobaczyć podstrony jako menu rozwijane w głównym menu witryny. Jeśli posiadasz podstronę i chcesz, aby stała się ona ponownie stroną, po prostu przeciągnij stronę w dół i w lewo. Ustawienia strony znajdziesz tutaj. Możesz dodać następną stronę do Twojej witryny tutaj. Po prostu wybierz układ dla strony w podglądzie strony. Teraz nazwij swoją stronę i zdecyduj, czy chcesz wyświetlić ją jako podstronę. Teraz kliknij OK. Na koniec możesz edytować swoje ustawienia i SEO tutaj. Nie zapomnij wybrać przejścia dla Twoich nowych stron w menu rozwijanym.